Witam wszystkich. Krótki filmik o tym, jakich sprzętów używać. Pewnie będzie pomocne to dla początkujących, ale jeśli przyda się też bieżącym, pracującym barberom, to bardzo fajnie, będzie mi miło. Sprzęt będzie dotyczył tylko brody właściwie, chociaż pewnie będzie zaczepiał trochę o sprzęt do włosów. Natomiast no, ja od początku tej swojej działalności skupiam się na, głównie na brodach. Najbardziej mnie to pasjonuje, najbardziej mi się to podoba, najbardziej mnie to kręci. Po wstępnej rozmowie, jak już wiemy, co trzeba zrobić, zaczynamy od, no, od porządnego wyczesania brody. To nam najlepiej do tego, co mnie najlepiej do tego służy. Grzebień jest Parka. Akurat teraz zielony, bo tak mi się po-, podobało. Kupuję pewnie co parę miesięcy nowy grzebień. Mm, ma drobne ząbki, trochę gęściejsze. No wiadomo, że on w gęstą brodę nie wejdzie. Dlatego tylko te wąsy, trochę boki. Zaczynam tym. Zaraz powiem dlaczego, dlaczego takie grzebienie. Gęsta broda, jak jest bardzo pokręcona, no wiadomo, że potrzebny mi jakiś porządniejszy sprzęt z szerszym rozstawem, większy, też jest Park. Nie oszczędzajcie po pierwsze na długotrwałym czesaniu, niech to wszystko tam się powyciąga ze środka, te wszystkie włosy, które się tam pokręciły, bo one, jest wtedy szansa większa, że porządnie to zrobicie. A dlaczego takie grzebienie i tej firmy? Grzebień pod mikroskopem, tak zwany tani, wygląda strasznie. Strasznie są te zęby takie no nieregularne, poszarpane, z jakimiś kantami. To wszystko wpływa na to, no tym wszystkim zaczepiacie o, o włos klienta. No i tak troszeczkę ulega pewnie zniszczeniom, jak się robi to pewnie często, to, to wbrew pozorom może jest niezauważalne, ale to nam ma służyć do naszej pracy, więc, więc warto <laughs> kupić porządny grzebień. Jest to pewnego rodzaju gwarancja, że, że zrobicie to nie szkodząc włosom jak najmniej. A więc po porządnym rozczesaniu. Ja zaczynam od wąsów i głównie cieniuję wąsy. Zaczynam od, znaczy muszę powiedzieć, że nie używam dużych maszynek do włosów do strzyżenia brody. Używam tylko trymera, różnych trymerów. Wprawdzie jeśli mi się już zdarzy, to używam swojej, legenda, ale to jest bardzo rzadko. Natomiast częściej, yy, głównie do wystających bardzo policzków tutaj na boku, yy, muszę mieć bardzo krótkie włosy. Wtedy samym trymerem, gdybym bez nasadki nałożył, byłoby to bardzo, bardzo krótko, jak dla mnie za krótko. Ta maszynka, <laughs> stary sprzęt, bardzo wytrzymały, wiele lat temu powstał ten model. No niesamowita jest ta maszynka, ponieważ jest no, no naprawdę jest niezniszczalna prawie.
Tutaj mam fajną regulację w milimetrach i te, te ostrza się przesuwają z numerkami, można sobie zapamiętać, natomiast dlatego, dlaczego ją pokazuję? Bo jej używam tylko do brody z dużych maszynek. I to tylko wtedy biorę jakieś, jakieś powiedzmy sobie ustawiam, e, powiedzmy półtora milimetra, milimetr i robię same wystające kości policzkowe tutaj, gdzie potrzebuję bardzo krótkich włosów. Więc to jest tylko, tylko ta duża. Bardzo fajny, porządny sprzęt, ma też nasadki. Zaczynam cieniowanie na początek wąsów. Nie robię na początku linii, dopiero ją odkładam na potem. Robię z wąsy z grubości. To są moje ulubione sprzęty do robienia brody. Bardzo ostre, są w różnych kolorach. Andis D osiem. Nie kaleczy skóry przede wszystkim, to jest dobre, że jest bardzo ostry, co pokazuje, hmm, znaczy tępy trymer podczas na przykład strzyżenia z nasadką, z włosem. Po prostu tępy trymer kiepskiej jakości nie zbiera tych włosów wystających wszystkich, a to, jeżeli trymer jest bardzo ostry, potrafi ładnie wszystko tutaj nam zebrać. W tej chwili jest na topie czarny, po prostu jest najnowszy. Nie patyczkuje się za bardzo w naprawianie tego. Wprawdzie ostrze można wymienić, powiedzmy po, po pół roku, ale ja chyba po pół roku wymieniam ostrze, a po roku chyba kupuję po prostu nowy. Bardzo porządny, wytrzymały sprzęt. Drugi plus tej maszynki to jest taki, że no ja lubię mieć w pracy kieszeni. Tutaj trzymam grzebień najczęściej, żeby za daleko potem nie sięgać, a ten trymer często mi ląduje w kieszeni i on jest bardzo wygodny po prostu do, do pracy. Nie muszę go trzymać w ręku, jak potrzebuję wyczesać brodę, to on jest mi tutaj pod ręką podczas suszenia. On cały czas jest pod ręką, żeby coś ewentualnie zawsze poprawić. Bardzo, bardzo polecam. Od dawna go. Wprawdzie lubię zmieniać maszynki, ale no ten model to mi towarzyszy, no nie wiem, może z pięć lat. Zmieniam tylko kolory, czasami obudowę sobie kupię nową, ale nawet spróbuję czasami innych, jak na przykład, jak na przykład Walberet. Bardzo fajny, też delikatny sprzęt, też mały, też się mieści do kieszeni, też bardzo ostry. Mm, troszkę nim popracowałem i znowu wróciłem do Andisa. To jest też fajny sprzęt Wolan, teraz wyszedł bezprzewodowy, ale no mi nie podchodzi. No i muszę pokazać, to jest nowość w dwa tysiące dwudziestym drugim. Andisa, poprzednia wersja taka jasna, jakoś mi nie podeszła, natomiast ten jest niesamowity. Wprawdzie nie jest taki wygodny, powiedzmy, jak tamten D osiem, ale Jest dosyć cichy. Ten przełącznik jest trochę słaby, słabo mi tutaj go włączać, tak nie, nie jest to takie szybkie. Natomiast niesamowicie ostry. Też nie trudno nim skaleczyć skórę, trzeba naprawdę się bardzo postarać, żeby skaleczyć. To jest bardzo rzadkie w, w ostrych, w ostrych maszynkach, w ostrych trymerach, żeby jeżeli coś jest bardzo, bardzo ostre, no to najczęściej jest te sprzęty takie kiepskiej jakości, no kaleczą skórę, no to, to niepożądane, no nie, prawda, nie dość, że trzeba uważać na brzytwę, to jeszcze maszynką, tym bardziej, że to trzeba naprawdę blisko skóry, bardzo delikatnie. Ten ma bardzo niskie zero. Fajnie tnie, co też się rzadko zdarza w maszynkach, na wszystkie strony, czyli i odwrotnie, i tak. Tak nawet, tak nawet działa lepiej, podejrzewam, nie? Jak, jak golę głowy na zero tym trymerem, na przykład pod golarkę, to sobie biorę ten, ponieważ on prawie wszystko mi ścina bardzo blisko skóry. Wtedy mniej pracy jest golarką, żeby zrobić gładką skórę, prawda, na górze. Niesamowity sprzęt. Andis coraz, coraz fajniejsze sprzęty robi. Jeśli używam tego, no to używam nasadek, czasami używam nasadek, głównie robię w powietrzu brodę po wyczesaniu, ale żeby być takim, powiedzmy, trochę szybszym, to używam najczęściej nasadki półtora milimetra i nią, żeby nie zmieniać tego po tysiąc razy. Wiadomo, że jak ktoś się uczy na początku, fajnie jest sobie zacząć od, od wysokich, wysokich nasadek, od dziesięciu, dziewięciu milimetrów, od sześciu i powoli schodzić do małych. Jak się człowiek wprawi, to pewnie już wtedy czuje sprzęt, może robić z powietrza, ręka jest przyzwyczajona, bardziej jest człowiek pewny. I wydaje mi się, że wtedy można pójść sobie taką drogą, wybrać jakąś, jakiś własny sposób, prawda? Natomiast mnie najłatwiej jest teraz robić tylko półtora milimetra i robię to wszystko dosyć w powietrzu. Jak trzeba, to przycisnę, jak nie trzeba, to robię to wyżej, dalej od, odciągam. I to jest właściwie cały czas ta nasadka jest u mnie w lewej kieszeni, trymer w prawej. To jest to, czego używam najczęściej. Jest jeszcze nasadka trzy milimetrowa, której używam już zdecydowanie rzadziej. Służy mi do, no na przykład jest krót, najczęściej to jest krótka broda i ktoś chce tutaj taki lekki zarościk. No tu jest trzy milimetry plus na trymerze milimetr, powiedzmy cztery do pięciu milimetrów i to wtedy robię we wszystkie strony. Jak ktoś chce taki mieć tygodniowy zarost na przykład cały na twarzy, to można użyć tej trójki albo właśnie półtora. A najczęściej, najczęściej krótką brodę robię tak, że to robię trzy, taki zarost powiedzmy, trójką tutaj tylko czubek, żeby był wyprofilowana twarz i półtora całą resztę, półtora milimetra nasadką. No oczywiście, oczywiście na początek robię, no nawet jak wąsy sobie już zrobię powiedzmy nasadką, i pamiętajcie, że, że raczej tylko z włosem.
To znaczy w ten sposób, prawda? Wciągamy i tutaj, i tutaj, i do dołów z kierunkiem włosa. No i wtedy, kiedy wąsy już, że tak powiem, są zrobione, ścieniowane, no to wtedy sobie już to zdejmuję, chowam do kieszeni i robię sobie linię. Tutaj wracam po pięć razy, powiedzmy, no często <laughs> poprawiam to cały czas, żeby być pewny, że to jest dobrze zrobione. No ale dzisiaj o sprzęcie. W innych filmach mówię o, o tym, jak, jak to robić dokładnie, prawda? Co się dzieje potem? Ważnym tematem w pracy naszej są różnego rodzaju szczotki. Ja nie wiem, ja mam bzika chyba na punkcie szczotek, ciągle coś szukam, nawet zamawiam dla siebie, no nawet na przykład taką zamówiłem sobie szczotkę. Tym paniom, które mi produkowały tą szczotkę, po prostu no dałem jakieś tam wytyczne, na jakiej długości mi zależy, żeby to było na przykład włos świński, żeby była tej wielkości, żeby mieściła się do kieszeni, żeby była przyjemna dla skóry, ale żeby też wyczesywała, bo są szczoteczki powiedzmy takie, no tego typu, nie? Mówię, że jestem fanem szczotek, więc mam ich po prostu całą gromadę. Ta jest bardzo, bardzo miękka, ale troszeczkę już w nią wchodzi włos, prawda? Z tej wypadnie włos. Więc to musi być tak wypośrodkowane idealnie, taki złoty środek, żeby to było czyściło, było miłe. Oczywiście już nie wspomnę o tym, że to jest, o teraz właśnie jest trochę mokra, bo jest myta. Ona musi być często myta, bo po prostu zbiera pot, zbiera włosy, kurz, to jest brudne bakterie i tak dalej. To musi być ciągle czyszczone, prane, szybko suszone. Musi być ciągle jakby w gotowości, ale, ale no czyste, higieniczne, prawda? Więc szczotka to jest bardzo ważna rzecz. Tej używam dosyć często, ale jeszcze częściej używam takiej. Dlaczego? Bo jest mniejsza po prostu. To zrobiłem sobie na zamówienie, a tą kupiłem po prostu w sklepie. To jest jakaś, jakaś szczoteczka do butów. Tak zwany mazak do butów, nie? Więc nie jest drogi. Podobny włos, też podejrzewam, że świński. E, fajna, bo poręczna, mieści się w dłoni, malutka, do wąsów, do kącików ust. No po prostu bez tego ja już sobie nie wyobrażam pracy. No nie jestem w stanie zrobić takim, taką karkówką tego, co, co zrobię tym, prawda? No po prostu nie jestem w stanie tego. To, to jest idealny sprzęt, więc te dwie to jest to, co mam cały czas gdzieś pod ręką. No to jest cały czas w kieszeni. W lewej, w prawej, albo tu przy grzebieniu, prawda? Ona po prostu musi być czysto, żebym ja wiedział, że to już tam nie ma żadnych włosów. Ona też mi służy do no, zaczesywania, wyczesywania. Później też po, jak już suszę, jak już wszystkie włosy wytnę, też używam albo tej, albo tej, ale częściej, częściej tej małej. Już wszystko wytniemy trymerem lub maszynką włosy, no trzeba przystąpić do golenia. Na dzień dzisiejszy ja wprawdzie zmieniam to golenie na okrągło, wprowadzam nowe maszynki, nowy sposób golenia, raz golę to trymerem, raz od razu brzytwą, no po prostu ciągle yy, i życzę sobie, aby to się nigdy nie zmieniło, żebym się uczył Do końca świata czy życia, jakby tam na to nie patrzeć. No i co, golimy. Ja, jak ja robię dzisiaj, czyli, czyli mamy rok dwa tysiące dwudziesty drugi, maj. Na początku, na początku biorę Wahl mały. Niesamowity sprzęcik. Bardzo długo trzyma baterię. Jest właśnie fajny, poręczny. E, do czego? To jest golareczka, prawda? Wprawdzie tu jest sporo plastiku, ale to jest dosyć trwałe, a tym bardziej, że to kosztuje w tej chwili poniżej stu złotych. To po roku to ona zarobi na siebie sto razy. Do czego ona mi służy? E, jak już golę brzytwą, no to wiem, gdzie, gdzie nie tracić czasu, gdzie mam takie elementy jak tu przy nosie, jak mam kąciki ust, jak mam gdzieś przy uchu, no po prostu nie bawię się tutaj z tą brzytwą, bo jeszcze kogoś skaleczę. Trudno tam zajrzeć, a nie chcę, a chcę zrobić to porządnie, prawda? Więc no, musi być facet po prostu wygolony tu wszędzie, czy tutaj, no żadnych tu włosków nie może być, no bo po prostu jakoś to jest, wydaje mi się, że wysoka jakość pracy na tym polega, żeby to wszystko powycinać to, co powinno być wycięte. Więc tym załatwiam sobie kąciki ust, yy, za uszami, tutaj gdzieś, tutaj chyba na boku nawet sobie trochę golę. Tam, gdzie już wiem, że powiedzmy po stu goleniach, no wiem, gdzie już mi się trochę nie chce, trochę nie mam czasu, trochę jest za trudno, za trudne dojście, to sobie tym wszystkim to załatwiam. Biorę się za golenie brzytwą. No w tej chwili golę policzki tutaj całe brzytwą i szyję. I no muszę sobie no, położyć gorący ręcznik, więc co podręcznik? Można położyć olej do golenia. Ja w tej chwili kładę, biorę sobie mydło do golenia, takie twarde dosyć. Tu wlewam odrobinę oleju do golenia. No, robię sobie pianę i pod ten ręcznik pianę z tym, z tym olejem sobie nakładam wszędzie tym małym pędzlem, który mi służył do malowania tych obrazów z tyłu. <clears throat> Po prostu mi nie ubrudzi całego ciała. Inaczej inna historia oczywiście wygląda przy, <clears throat> przy osiowym goleniu. Wtedy jest to duży pędzel, pędzel do golenia, dużo więcej masowania, miseczka, od, oddzielnie wszystko robione z gorącą wodą i tak dalej. Cała inna historia. Ale mówimy teraz o takiej, takiej codziennej pracy. No i zaczyna się golenie, no bo dzisiaj mówimy o sprzętach. Więc to jest w tej chwili brzytwa, która, e, która mi służy do golenia. E, no, prawdziwa brzytwa do jakiegoś czasu, uczę się też jej. Teraz zmieniłem uchwyt, bo wcześniej miałem taki, taki <laughs> chamski, można powiedzieć. Teraz robię to w ten sposób. Chociaż jeszcze na policzkach, jak zachodzę z drugiej strony, też to zmieniam. Możecie sobie wyrobić własne techniki. Nie przejmować się za bardzo, myślę, tym, co wam ktoś powie, że uchwyt jest słaby. Jeśli skóra jest ogolona zdrowo, dobrze, dokładnie, no to właściwie wybierzcie sobie własną technikę, prawda? Tu jest jakaś kość. Brzytwa jest fajna, francuska, bardzo, bardzo porządna brzytwa. Trochę nietypowa, ponieważ ma czubek. Ten czubek jest trochę niebezpieczny, można powiedzieć, w tym sensie, że na różnych zakamarkach tutaj trzeba uważać. <clears throat> Ja go muszę trochę tępić. Natomiast dobry jest do, do ciągnięć gdzieś do rogów. Ale no różne brzytwy. Różne brzytwy, wybierzcie sobie dla siebie brzytwę. Tą też bardzo lubię, też francuska tej samej firmy. Mniejsza. Mm. Ta szerokość jest ważna, ponieważ brzytwa szersza, brzytwę szerszą łatwiej jest ostrzyć po prostu. Mówiąc krótko, chodzi o to, że kiedy mamy pas, tu jest pas, to ona po prostu przylega, łatwiej jest ustawić ją, nie rusza nam się tutaj, prawda? I wtedy ona bardziej, lepiej przylega, bo tu każde pociągnięcie musi być wypracowane i wyćwiczone po tysiąc razy, żeby, no, żeby nie, nie złamać tego samego, samego ostrza, prawda? Żeby ono było cały czas ostre i to jest przecież <laughs> milimetry, że tak powiem. Ok, dlatego ważniejsza jest e, szeroka. No oczywiście później taka polerka na takim szerokim pasie. Ja sobie taki kupiłem. Jeżeli ktoś lubi, może być to wiosło, prawda? Też jest to wygodne, można sobie gdzieś postawić. Proszę, to jest, to jest polerowanie, a, a wcześniej oczywiście trochę kamienia, trochę wody. Większość z Was i, i nowi, początkujący i dużo też pracujących barberów opowiada się za tym, żeby to była, żeby to była tradycyjna szawetka taka, prawda? To jest moja, której używam już bardzo rzadko. No, nie powiem, wygodna to jest rzecz, higieniczna, jeżeli oczywiście założymy, że, że tu wszystko też dezynfekujemy i myjemy, bo, bo nie tylko żyletkę zmieniamy i tutaj jest jakaś jeszcze stara piana po poprzednim kliencie. Tu wchodzą żyletki, połówki. Bardzo, no z tym jest gwarancja. To są chyba najlepsze żyletki, jakie, jakie do tej pory tutaj używałem. No tu mamy, tu mamy tą gwarancję, że, że to jest zawsze ostre. To jest bardzo, bardzo ostre. Ja nie zawsze mi się uda brzytwę tak wyostrzyć, jak to jest ostre.
No wolę oczywiście naturalną brzytwę, bo prawdziwą, bo, bo to jest tak jak golił się mój dziadek i to bardziej mnie kręci, bardziej mnie to bawi i chce mi się to robić, bo to wydłuża trochę czas, ale no nieważne. Ważne, że żeby było, <clears throat> było po staremu. Potem mamy no, golenie, no później kosmetyki. O kosmetykach też jeszcze porozmawiamy na, na, w inne, na w innej części. Oczywiście oliwimy, może nie codziennie, no ale no to robię codziennie, czyli spryskanie po prostu, żeby wy, wydmuchać wszystkie włosy z wewnątrz. No nie wyobrażam sobie, żeby to, <laughs> jakby tego nie robić. No i oliwa jest, jest potrzebna, bo to jest maszyna, to jest metal o metal, nie? Więc to też w ogóle jak gdyby bez, bez tego ani rusz. E, chciałem Wam powiedzieć jeszcze o golarkach, bo oczywiście są różne. E, co chwilę się pojawia nowa marka. No teraz mamy, jak mówiłem, maj dwa tysiące dwudziesty drugi. To jest jeszcze chyba z zeszłego roku golarka. Trochę ciężka, ale fajnie leży w dłoni. Babyliss zrobił fajne takie golarki. Mi nie podeszła, natomiast tutaj dużo osób u mnie pracuje na tych golarkach. Też bardzo, bardzo fajny sprzęt, bardzo fajnie się czyści. Wystarczy to nacisnąć i, i to wszystko jest tutaj, można wyczyścić. To samo to. To też, jeżeli tego nie wyczyścimy po kliencie, to później będzie nam się sypały włoski ścięte z poprzedniego klienta, więc to też wszystko się łatwo dosyć demontuje. To wszystko trzeba tutaj wydmuchać, nawet no to troszeczkę naoliwić, ale generalnie to wchodzi na sucho. Suche golenie ogólnie dla, dla skóry też jest dosyć zdrowe. No, na początku oczywiście lepsze jest co do zdrowotności golenie na mokro, z pianą, ale to też jest dosyć zdrowe i to często panowie się decydują, ci, którzy już w domu nie potrafią się porządnie ogolić, no to nawet mi mówią ci, którzy przychodzą do mnie często, żeby im na przykład już brzytwą ich nie golić na mokro, tylko że oni wolą, bo mają ciągle jakieś problemy skórne i na przykład golimy gole całe, wszystkie wtedy te elementy gole golarką. Andis też, też ma fajną, fajne golarki robi, lekkie bardzo, z porządnego plastiku, bardzo dobrze się czyszczą, bardzo dobry sprzęt. No jedna z Andis i Wahl jak dla mnie najlepsze marki takie barberskie w sprzęcie. Natomiast to jest coś, co, co się pojawiło niedawno, kilka miesięcy temu. Ja już oczywiście musiałem sobie to kupić, bo jestem gad-, gadżeciarz. I to jest niesamowity sprzęt. On tu ma na środku jeszcze takie, takie ostrze do zbierania włosów. Bardzo cichutka, bardzo ostra, bardzo, no tak gładko robi, bardzo szybko. Jest tutaj mięciutka, ugina się, to ma, no niesamowity sprzęt, no trochę drogi, wiadomo, ale, ale no jeżeli pracujemy na tym, to jeżeli <laughs> nie kupujemy tego do domu. I, i ja ostatnio używam, jeżeli chodzi o golarki, to tylko tego i tylko tego. I to najczęściej to uży-, tego używam e, do golenia głowy na zero. E, jeśli ktoś nie chce brzytwą, a, a chciałby na golarką, a jeszcze zależy nam na czasie i to jest idealnie gładka skóra, no super, to, to jest, to jest najlepsza opcja w tej chwili. Coś, co Nie wiem, mnie jako klient, jak ja byłem klientem, nikt by tak, czegoś takiego nie robił. Oczywiście mamy, mamy wosk do depilacji uszu, nosa, tutaj tych elementów nad brwiami. Natomiast no, ta, ta usługa jest płatna, wymaga więcej czasu, wymaga specjalnego umówienia się. Natomiast ja postanowiłem już dawno temu, ze względu na wysoką <laughs> jakość usługi, żeby ona była jak najwyższa. Więc wyobraźcie sobie, porządnie zrobiona broda i nagle tutaj takie cztery długie włosy. No, pewnie większość z Was by, no może je wytnie, może maszynką, może trymerem, ale ja przyjąłem jakby inną drogę, czyli od razu jak się facet kładzie do mnie, jak mu kładę ręcznik gorący lub ciepły, lub teraz chłodny, jak będzie lato, pokropiony wodą kolońską, żeby był zapach fajny przy tym, no to nie wyobrażam sobie, żeby nie po, powycinać tych dłuższych włosów tutaj w, w uszach i w nosie. No to jest, trzeba to się tylko nauczyć robić, bo w nosie szczególnie jest takie trochę nieprzyjemne. Trzeba to zrobić tak trochę niezbyt delikatnie, tak z wyczuciem, ale też w miarę szybko, w miarę dokładnie. Też nie wszystkie, bo wiadomo, że te, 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 te głębsze muszą zostać, ale to trzeba robić. To po prostu wydaje mi się, że, no, że jak usługa wysokiej jakości, to, to trzeba się zająć całą twarzą, wszystkimi włosami. Najbardziej klasyczna maszynka Wahla, <laughs> ciągle, ciągle aktualna, bardzo dobra, polecam. Aha, jeszcze ta szczotka, bardzo istotna. Bardzo istotna. To jest też na moje zamówienie zrobiona szczotka. Tu oczywiście według moich zaleceń włosy są pochylone, nie za gęste. Ona ma wchodzić w, w brodę. Większość brud, no można tak powiedzieć, ona musi być w miarę uniwersalna. Ta jest, te są do sprzedaży takie szczotki. Niektórzy z nas tutaj używają, ja wolę taką, ponieważ dobrze, dobrze mi się trzyma. Mm, najlepszy włos do tego, dzik. Dzik z karku. Oczywiście, bo na całej sierści nie ma takiego włosa. E, I co? Ona mi służy właśnie nie do czesania, wbrew pozorom, bo to jest zdrowotna szczotka. Zdrowotna dla zdrowotności tej skóry tutaj na, na zaroście, na twarzy. E, Robią, te panie robią też szczotki do włosów i, no i zdarzają się często szczotki z dzika do włosów. Natomiast ona ma mi podczas pracy z, z brodą porządnie wymasować tą skórę, która jest pod spodem. I ona ma, dzik jest dlatego dobry, bo jest bardzo ostry, a nie, nie jakiś plastikowy. No może plastik może nas pokaleczyć, taki sztywny, albo drut, prawda? A to jest na tyle sprężyste i na tyle naturalne, nie elektryzuje się. Więc to wszystko można sobie tutaj wymasować, tylko że ona wtedy jest bardzo, bardzo wyczesana, prawda? I ja i tak później muszę poprawić to grzebieniem.
e, jakimś takim, powiedzmy, żeby to trochę zburzyć, żeby ostatecznie przyciąć tak klienta, kiedy idzie do domu. Ale to, to jest też praca, no bez tych szczotek też nie wyobrażam sobie pracy. No, może to można jeszcze to pokazać, co nam wiadomo służy do aun w takich zapałeczkach do, do tamowania takich malutkich krwotoków. Zresztą nie przejmujcie się tym, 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 że coś czasami mm, jakaś krew się pojawi, bo to są, znaczy w sensie nie przejmujcie się, no trzeba wyciągać wnioski. Fajnie jest naprawdę no, nikogo nie skaleczyć, ja nie pamiętam, kiedy mi się to zdarzyło, natomiast no, zdarza się. To są często powierzchowne ranki i one szybko znikają i wiadomo, że unikajmy ich, ale, ale, ale no bez przesady. I oczywiście naj, może nie najważniejsza, ale jedna z bardzo ważnych rzeczy, czyli suszarka, powietrze, które nam służy do <laughs> no nie tylko do wysuszenia, ale tak naprawdę no to głównie mnie przy brodach głównie służy do wydmuchania wszystkich włosów, więc to musi być dosyć silne powietrze. No koniecznie, żeby to było po prostu, żeby była regulacja, żeby ono było latem troszeczkę cieplejsze, mogło być podczas upału wiadomo, że trochę chłodniejsze, ale też nie zimne. To jest to, co używam, nie wiem, chyba z pięć lat już tych, tych modeli używam. Ten, ta Walera akurat jest najfajniejsza w tym sensie, że jest najmniejsza, a ma chyba dwa tysiące czterysta watów, jest dosyć silna, trochę hałasuje, jak słyszycie. Konieczny, konieczny przycisk, który reguluje, prawda, zmienia, zmienia ciepłe, ciepłe w zimne. Natomiast w niej mi się podoba to, że, że ja szybko się jej uczę, szybko się jej nauczyłem i, i po prostu ma, wiem, wiem, co nacisnąć na ślepo i to jest ważne w suszarkach, żeby to nie było zbyt skomplikowane, zbyt ostre te przyciski. Ona, dlatego ona mi pasuje, ona ma długi kabel, bardzo fajny sprzęt, natomiast dużo jest teraz nowych suszarek, dużo nowych się pojawia, fajnych rzeczy. Między innymi taki sprzęcik. Śmiesznie wygląda trochę jak, jak pistolet. No i przyznam, że e, siła podmuchu e, i głośność z tej suszarki, gdyby mogła być w tamtej, to bym chętnie zamienił. Ona jest dosyć cicha i bardzo silna. Bardzo, bardzo fajna suszarka. Natomiast nie leży mi, nie leży mi w dłoni. Tu musicie sobie dobrać odpowiedni sprzęt dla, dla własnej, dla własnej pracy. Yy, Oczywiście chodzi mi po głowie jakiś Dyson, ale to są rzędu prawie dwa tysiące już kwoty. Nie wiem, czy tyle wydam w końcu na suszarkę, czy nie. No bo ja tak jak tą, to sobie co roku czy co dwa zmieniam. Ona ma prawo się wtedy, jeżeli kosztuje trzysta pięćdziesiąt złotych, to ma prawo mi się zepsuć i ja nie, yy, no nie, nie ma bólu, <laughs> że tak powiem, takiego dużego. W tej chwili lubię tą, ale jak znam siebie, to chociaż mógłbym powiedzieć, że, że ją szybko zmienię, natomiast no nie wiem, no nie wiem, używam jej, tak jak mówiłem, pięć lat, więc, więc być może wcale nie zmienię, prawda? Musiałby mnie coś naprawdę zachwycić i, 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 i musiałbym coś polubić bardziej, co się na razie chyba nie zapowiada, bo próbowałem różnych, wracam z, z powrotem do tej cały czas. To jest indywidualna kwestia, wybierzcie sobie, co Wam najbardziej leży w ręku, co najbardziej lubicie, czym, czym pracować i nie patrzcie na mody, byle jakie, tylko na własną wygodę i własną funkcjonalność. No i tyle chyba na dzisiaj. Zapraszam na następny film. Pewnie będzie o kosmetykach. Zresztą jak się już rozpędzę, to będę tych filmów pewnie nagrywał trochę więcej. Jak się Wam spodoba, komentujcie. Bardzo, bardzo, bardzo polecam komentarze i bardzo pragnę ich. <laughs> Także no zapraszam, będą, zapraszam po, po szkolenia do mnie. Zapraszam do subskrypcji i do, no koniecznie do komentarzy. To jest to, na czym mi najbardziej zależy. To tyle. Dobrego dnia. Do zobaczenia.